Komisarz Wojciechowski kończy swoją kadencję. Rolnicy kontra Rafineria Gdańska. Kołodziejczak o pomocy dla rolników. Unijne przepisy uderzą w polskich producentów jaj. Pogłowie trzody chlewnej spada z powodu afrykańskiego pomoru świń. Odchodzący komisarz Unii do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski opublikował wstępne sprawozdanie podsumowujące jego pięcioletnią kadencję. W sprawozdaniu wymienił 7 kluczowych osiągnięć dla żywności i rolnictwa Unii w ciągu 5 lat wyjątkowych wyzwań, które uważa za swoje osobiste sukcesy. We wstępie do swojego sprawozdania Wojciechowski przypomniał o wszystkich kryzysach, które dotknęły rolnictwo podczas jego kadencji jako unijnego komisarza do spraw rolnictwa. Następnie zaznaczył: jestem dumny z tych osiągnięć, ale również wdzięczny za współpracę, jaką otrzymałem w czasie mojej kadencji. Bez niej te sukcesy nie byłyby możliwe. Szczególnie chcę podziękować rolnikom za ich protesty w zeszłych latach, które miały istotny wpływ na wiele zmian w polityce rolnej, zwłaszcza na uproszczenie polityki rolnej w bieżącym roku. W tych trudnych czasach jestem wdzięczny, że nigdzie w Europie nie brakowało żywności. Rolnicy i wszyscy pracownicy sektora spożywczego zasługują na wielkie podziękowania, które wyrażałem im wielokrotnie, a teraz wyrażam je raz jeszcze, pisze Janusz Wojciechowski. Na zakończenie swojego sprawozdania Janusz Wojciechowski cytuje profesora Waltera Hallsteina, który ponad 60 lat temu, uzasadniając utworzenie wspólnej polityki rolnej, napisał: Wiemy, co społeczność rolnicza oznacza dla Europy. Nie tylko z punktu widzenia ekonomicznego, ale także moralnego, społecznego i ludzkiego. W miarę rozwoju współczesnego społeczeństwa istotne jest, aby rolnik i jego rodzina, z ich niezależnością i wartościami ludzkimi, mieli możliwość przetrwania. Jednak wielu rolników nie utożsamia się ze wspólną polityką rolną, a co za tym idzie z komisarzem Wojciechowskim. Część z nich ma żal do polskiego polityka o brak załatwienia ważnych z punktu widzenia naszej rodzimej produkcji spraw. Rolnicy z gmin Cedry Wielkie i Suchy Dąb, sąsiadujących z rafinerią gdańską, nie mają dostępu do słodkiej wody z kanału Wysokiego. Od dawna starają się o naprawę wadliwych melioracji. Sytuacja jest dramatyczna, alarmują. Alternatywnie mogliby wprowadzać na swoje poldery wodę z Martwej Wisły, ale ta jest zasolona. Rolnicy obwiniają za to rafinerię gdańską, natomiast spółka twierdzi, że to efekt uwarunkowań terenu. Problem zasolenia wód słodkich w kanałach Piaskowym, Wysokim, Śledziowym i Gołębim od strony Martwej Wisły jest znany od wielu lat. Jednak w czasie tegorocznej suszy sytuacja znacznie się pogorszyła. W okresie niskich stanów wód na polderach i niewielkich opadów deszczu te kanały są jedynym źródłem wody wykorzystywanej do nawodnień rolniczych.
Jakość wody pogarsza się przez cofki spowodowane między innymi sztormami na Zatoce Gdańskiej, gdy słodka woda z Martwej Wisły miesza się ze słoną wodą morską. W zeszłym roku mieliśmy sytuację, że wrota były na siłę otwarte, woda była cofnięta, relacjonuje Piotr Malc, rolnik z Cedrów Wielkich. Niestety woda zawierała 8 ppm stężenia soli. Podając 10 litrów takiej wody na metr kwadratowy, wrzucaliśmy 8 ton soli na hektar. Tymczasem w rejonie Żuław, który jest doskonały do uprawy ziemi, paradoksalnie brakuje dostępu do słodkiej wody. Woda doskonałej jakości znajduje się nieopodal, w Motławie. Nie możemy nawadniać wodą z Martwej Wisły, bo nie chcemy niszczyć roślin, podkreśla prezes Związku Żuławskiego, Wiesław Zbroiński. Słona woda zaczęła się wdzierać na Żuławy po wybudowaniu rafinerii gdańskiej w latach 70. Zostaliśmy odcięci od słodkiej wody w kanale Wysokim. Idealnym rozwiązaniem byłoby odtworzenie kanału, który doprowadzałby słodką wodę z Motławy na nasze poldery. Zwykłe rowy, które należą do rafinerii, są zaniedbane, dodaje Zbroiński. Kilkadziesiąt lat temu, równolegle z budową rafinerii gdańskiej, realizowano państwową koncepcję przekształcenia Żuław w teren stricte przemysłowy. Planowano tam składowisko popiołów, elektrociepłownię, a także rozbudowę portu morskiego w głąb lądu. Rolnictwo miało zniknąć z Żuław na dobre. 2 lata przed budową rafinerii gdańskiej został zaprojektowany nowy rozrząd wody na poldery Żuław Gdańskich, wyjaśnia gleboznawca dr Piotr Mańko. Powstał zbiornik będący ujęciem wody technologicznej dla rafinerii z jednoczesnym odcięciem kanału Wysokiego, głównego kanału umożliwiającego rolnikom nawadnianie pól. Teraz klimat się ocieplił, zmienił się profil rolnictwa. Na Żuławach można uprawiać wiele warzyw, ale w kanałach płynie woda, która nie nadaje się nawet do deszczowania. Jej zasolenie ośmiokrotnie przekracza normy. Przedstawiciele rafinerii gdańskiej uważają, że rolnicy i gleboznawcy mijają się z prawdą. Ich zdaniem słona woda na Żuławach to efekt naturalnych uwarunkowań terenu. Żuławy Wiślane leżą w delcie Wisły i są położone poniżej poziomu morza, mówi Aneta Magnuszewska, szefowa Biura Ochrony Środowiska Rafinerii Gdańskiej. Wobec tego cofki z Martwej Wisły powodują, że zasolona woda wdziera się na tereny Żuław. Zbiornik retencyjny ujęcia wody na terenie rafinerii nie został zbudowany przez Rafinerię Gdańską. Jest to zbiornik, który powstał w starorzeczu Motławy i został wykorzystany przez rafinerię w latach 70. Na mapach z początku XX wieku istnieje już kanał, który odcina starą Motławę. Już wtedy funkcjonował ten układ, dodaje. Przedstawiciele rafinerii dodają, że zgodnie z pozwoleniem wodnoprawnym na pobór wody z Motławy, spółka partycypuje w kosztach utrzymania rowów melioracyjnych oraz w kosztach zarybiania Motławy. Rolnicy chcą, aby rafineria gdańska w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu partycypowała w kosztach naprawy wadliwie wykonanych melioracji.
Szacujemy, że naprawa kosztowałaby od 1 do 5 milionów złotych. Mamy banalne rozwiązanie. Wystarczy chcieć to przeprowadzić, zapewnia Piotr Mańko. Kanały Piaskowy, Śledziowy i Wysoki wchodzą w skład jednolitej części wód Martwa Wisła. W ramach Państwowego Monitoringu Środowiska w 2018 roku badany był wskaźnik przewodności elektrolitycznej wykorzystywany w klasyfikacji stanu wód przy klasyfikacji zasolenia. Normy tego wskaźnika były przekroczone ze względu na położenie punktu monitoringowego w okolicy mostu w Sobieszewie, gdzie widoczny jest wpływ wód zasolonych z Wisły Śmiałej. Zasadnym będzie pozyskanie środków finansowych, które pozwolą na wykonanie koncepcji mającej na celu wskazanie najkorzystniejszego sposobu doprowadzenia wody słodkiej na tereny użytkowane rolniczo. Pisze Ewa Wiśniewska z Zespołu Komunikacji i Edukacji Wodnej Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie. Cały czas brak decyzji w sprawie podwojenia pomocy państwowej dla rolników poszkodowanych przez klęski żywiołowe. Komisja Europejska przeznaczyła na ten cel 37 milionów euro. Michał Kołodziejczak uważa, że system wsparcia musi zapewnić przetrwanie wszystkim rolnikom dotkniętym tymi problemami. Podczas ostatniego posiedzenia Sejmu posłowie Lewicy pytali Ministerstwo Rolnictwa o system wsparcia dla rolników i sadowników poszkodowanych w wyniku suszy oraz ekstremalnych warunków pogodowych w Polsce. Jaki system wsparcia zostanie wdrożony i kiedy ewentualnie pomoc finansowa dla rolników będzie realizowana? Ile Polska otrzymała pieniędzy z budżetu Unii Europejskiej na pomoc dla rolników poszkodowanych przymrozkami i gradobiciami w sadach i na plantacjach? I jak ta kwota porównuje się z pomocą przyznaną innym państwom? Pytał z mównicy sejmowej poseł Łukasz Litewka z klubu Lewicy. W odpowiedzi Ministerstwo Rolnictwa podkreśliło, że dzięki skutecznym działaniom w Unii Europejskiej Polska otrzymała 37 milionów euro na wsparcie sadowników. Komisja Europejska już przegłosowała i przekazała te środki, a rząd ma możliwość przeznaczenia z własnego budżetu jeszcze dwóch takich kwot. Decyzję w tej sprawie musi podjąć Ministerstwo Finansów. Ta pomoc wydaje mi się dość oczywista, biorąc pod uwagę, że przeznaczyliśmy ponad 2 miliardy złotych dla rolników, aby mogli przetrwać trudny czas, kiedy ceny zbóż były bardzo niskie. Dla nas ta pomoc jest wręcz oczywistością. Niemniej jednak nie twierdzimy, że przekazywanie wyłącznie pieniędzy jest rozwiązaniem wszystkich problemów, tak jak to sugerowali nasi poprzednicy, mówił w Sejmie wiceminister Michał Kołodziejczak. Wiceminister podkreślił, że rolnicy poszkodowani przez klęski żywiołowe mogą liczyć także na tradycyjne formy wsparcia, takie jak umorzenia i rozłożenia na raty należności wobec KOWR i KRUS oraz 2% kredyty na utrzymanie płynności finansowej. Dodał również, że dostępne są nadal środki na dopłaty do ubezpieczeń upraw i zwierząt gospodarskich. Cały czas pracują komisje szacujące straty, zwłaszcza że ekstremalne zjawiska pogodowe występują coraz częściej i z większą regularnością.
Jako resort rolnictwa, gdy będziemy mieć zebrane wszystkie dane i będzie możliwe ich oszacowanie, wtedy będziemy mogli dobrać odpowiedni system wsparcia. Musimy jasno powiedzieć, ten system musi zapewnić przetrwanie trudnego czasu wszystkim, którzy borykają się z problemami, zadeklarował wiceminister Kołodziejczak. Zdaniem wiceministra rolnictwa, to dzięki wysiłkowi rządu sytuacja na wsi się uspokoiła. Udało nam się w ciągu kilku miesięcy zakończyć największe protesty rolnicze w Polsce, podpisać porozumienie z rolnikami oraz wypracować system wsparcia dla tych, którzy borykali się z problemami wynikającymi z polityki lat poprzednich i nieudolnie skonstruowanych ekoschematów przez poprzedni rząd. Pracowaliśmy nad tymi rozwiązaniami przez kilka miesięcy, aby uspokoić sytuację. Dziś mogę powiedzieć, że od pewnego czasu jesteśmy w trybie spokojnej, merytorycznej i systematycznej pracy po tym wszystkim, podsumował Michał Kołodziejczak. Zmiana przepisów Komisji Europejskiej, która wymaga znakowania jaj w miejscu produkcji, stanowi poważny problem dla polskich producentów. Większość z nich obecnie stempluje jaja w miejscach pakowania, czyli w sortowniach. Nowe regulacje wejdą w życie 8 listopada i mogą powodować istotne zakłócenia na rynku wewnętrznym. W kontekście handlu mogą one prowadzić do braków na półkach z jajkami i produktami, które je zawierają, a także do znacznych podwyżek cen. 8 listopada wchodzą w życie przepisy rozporządzenia delegowanego Komisji, które uzupełniają rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady w zakresie norm handlowych dotyczących jaj. Zgodnie z nowymi regulacjami, znakowanie jaj będzie musiało odbywać się w miejscu produkcji. Jednak ten sam dokument przewiduje możliwość, by państwa członkowskie mogły zezwolić na znakowanie w pierwszym zakładzie pakowania, do którego jaja są dostarczane pod warunkiem spełnienia jasno określonych kryteriów. Niestety Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi nie planuje wprowadzenia takich przepisów. Branża jajeczna jest kluczowa dla bezpieczeństwa żywnościowego, dlatego wyzwania, przed którymi stoi, mają również duże znaczenie dla handlu. Ewentualne zmiany w regulacjach dotyczących znakowania jaj mogą prowadzić do braków w szerokim asortymencie produktów na półkach sklepowych. Ponadto zmiany te mogą wpłynąć na podwyższenie cen jaj i produktów zawierających jaja w składzie, co w dłuższej perspektywie może przyczynić się do wzrostu inflacji, komentuje Maciej Ptaszyński, prezes Polskiej Izby Handlu. Za pozostaniem przy dotychczasowych regulacjach przemawia kilka kluczowych aspektów technologicznych i ekonomicznych. Głównym celem unijnej legislacji jest zapewnienie pełnej identyfikacji jaj. Obecne metody oznaczania stosowane przez polskich producentów na etapie pakowania już spełniają ten wymóg. W związku z tym nie ma potrzeby rewolucjonizowania procesu, który obecnie działa skutecznie. Poza tym znakowanie jaj w sortowni umożliwia producentom klasyfikację, która nie jest możliwa przy znakowaniu w miejscu produkcji.
Podczas sortowania, jeśli jajo zostanie odrzucone jako uboczny produkt pochodzenia zwierzęcego, producent nie musi go stemplować. Natomiast jeśli stemplowanie odbywa się w miejscu produkcji, wszystkie jaja muszą być oznaczone, ponieważ tam nie dokonuje się selekcji towaru. Wymóg stemplowania jaj w miejscu produkcji, gdzie mogą znajdować się jaja brudne i nieposortowane, wpływa na jakość stempla. Może on być niepełny lub nieczytelny, jeśli jajo jest zabrudzone. W sortowni jaja są najpierw eliminowane w przypadku zabrudzeń lub pęknięć, co minimalizuje ryzyko problemów z jakością stempla. Producenci od lat stosują standardowy format stempla, jednak klienci eksportowi wymagają dodatkowych informacji na stemplu. Technologicznie uzyskanie niestandardowego stempla na fermie miejscu produkcji jest trudne. W przypadku potrzeby dostarczenia jaj z niestandardowym stemplem, producenci muszą ponownie poddać jaja stemplowaniu w sortowni. Dodatkowo, interpretacja przepisów może stanowić problem. Polscy producenci jaj prowadzą działalność zarówno w fermach produkujących jaja konsumpcyjne, jak i w takich, gdzie znajdują się również pakowalnie. W świetle zmienionych unijnych przepisów dotyczących znakowania w miejscu produkcji, producenci mają wątpliwości co do tego, jak definiować miejsce produkcji w celu spełnienia wymogów unijnych. W obronie dotychczasowych przepisów przemawiają nie tylko względy technologiczne i ekonomiczne, ale także wizerunkowe. Polscy producenci jaj cieszą się dobrą renomą na rynku międzynarodowym, a zmiana dotychczasowego modelu biznesowego może zagrozić jej utratą. Polska jest jednym z największych producentów jaj w Europie. W 2022 roku wartość naszego eksportu wyniosła aż 2,6 miliarda złotych. Nie zmieniajmy standardów, które działają efektywnie i są doceniane na innych rynkach, apeluje Maciej Ptaszyński, prezes Polskiej Izby Handlu. Zaznacza, że rozwinięta infrastruktura oraz logistyka produkcji i dystrybucji, a także inwestycje w nowoczesne technologie pozwoliły polskim producentom jaj wypracować systemy jakości, które zdobyły akredytację krajowych odbiorców, sieci handlowych i międzynarodowych partnerów. Systemy te zapewniają pełną identyfikowalność jaj, co jest zgodne z celem regulacji Komisji Europejskiej. Uniemożliwienie dalszego znakowania jaj w miejscu produkcji wprowadzi zmiany, które staną przed branżą jajeczną licznymi wyzwaniami. Brak sprawnego funkcjonowania tego sektora wpłynie bezpośrednio na rynek spożywczy i handel, ostrzega Ptaszyński. Na mównicy sejmowej pojawia się coraz więcej głosów, żeby rząd zajął się sprawą masowego likwidowania stad trzody chlewnej.
Kilkudziesięciu gospodarstwom prowadzącym hodowlę trzody chlewnej wydano już w tym roku nakaz ubicia świń z zakazem ich utrzymania. To skutek rozwoju ASF. W Sejmie posłowie wysłuchali informacji na temat aktualnego stanu zwalczania zjadliwej grypy ptaków i wirusa afrykańskiego pomoru świń. Sytuacja w sektorze trzody chlewnej w Polsce drastycznie się pogarsza. Hodowcy świń żyją jak na bombie zegarowej. Nie dość, że od lat mierzą się z niepewną sytuacją ekonomiczną, brakiem stabilizacji, kolejnymi wymogami prawnymi w zakresie czy dobrostanu, czy bioasekuracji, czy choćby skomplikowanymi procedurami w zakresie budowy nowych obiektów inwentarskich, to jeszcze dochodzi ryzyko związane z ASF. Sytuacja co roku wygląda tak samo. Hodowcy trzody chlewnej nie mogą normalnie funkcjonować, myśleć o rozwoju i kontynuacji tuczu świń, nie mówiąc już o pracochłonnej hodowli i ciągłym stresie. Działania lokalnych inspektorów weterynarii to jedynie działania wtórne. Nie ma decyzji i działań wyprzedzających, nie ma szerokich akcji zbierania padłych dzików, grodzenia lokalnych terenów, ich czyszczenia z ewentualnej padliny i przede wszystkim weryfikowania sytuacji w populacji dzika. O bardzo zorganizowanym odstrzale też cisza. Dziś stada trzody chlewnej pozostała garstka. 30 czerwca 2024 roku w Polsce funkcjonowało 49 539 stad trzody chlewnej, czyli o 271 mniej niż na koniec kwietnia. Jednocześnie od początku roku ubyło aż 2250. Wzywamy rząd do zapoznania się z tą sprawą i skutecznych działań. Dziękuję.
Z kolei Czesław Siekierski nagrał właśnie podcast dotyczący walki z ASF.
Dzisiaj chcę poruszyć problem walki z afrykańskim pomorem świń. Jest to poważny problem, z którym boryka się w ostatnich czasach cała branża producentów trzody. ASF jest niegroźny dla ludzi, ale dla świń prawie zawsze zabójczy. W naturze przenoszą go dziki, a do chlewni zwykle dostaje się za pośrednictwem ludzi. Dlatego kluczowe znaczenie w walce z ASF ma bioasekuracja, czyli właściwe zabezpieczenie hodowli. Okres wakacyjny oznacza wzmożony ruch w lasach i większe narażenie na kontakt z chorymi dzikami. Trzeba mieć świadomość, że czasem zwykłe wyjście na grzyby może przynieść określone i bardzo poważne skutki. W związku z tym obecnie prowadzę konsultacje z Inspekcją Weterynaryjną, organizacjami łowieckimi oraz resortem środowiska o kontroli stanu pogłowia dzików oraz problemach związanych z innymi dzikimi zwierzętami. Rozmawiam również z ministrem finansów, aby w przyszłym budżecie zabezpieczyć środki na wzmożoną pracę służb oraz na pomoc dla poszkodowanych przez ASF rolników. Przede wszystkim zachęcam hodowców, aby korzystać z już dostępnych instrumentów wsparcia. Do 2 sierpnia 2024 roku rolnicy mogą składać wnioski o dofinansowanie w 80% inwestycji zapobiegających rozprzestrzenianiu się ASF. Szanowni rolnicy, nie należy straszyć ASF-em, ale nie można też tego problemu ukrywać. Bądźmy odpowiedzialni. Pamiętajmy, że od naszych działań zależy zdrowie trzody chlewnej nie tylko w waszym gospodarstwie, ale również u sąsiadów, a nawet w innych regionach kraju. Dziękuję Państwu za uwagę. Czesław Siekierski.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat sporu rolników z rafinerią? Dlaczego spółka o miliardowych obrotach nie jest w stanie dogadać się co do małej inwestycji w regionie, która zakończyłaby spór z lokalnymi rolnikami?
Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach, jeździmy na protesty za granicę, sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.